Zdradzająca kobieta zabija swojego niezbyt gej przyjaciela. Szybka uwaga dla mężów całego świata. Upewnijcie się, że gej przyjaciele waszych żon są naprawdę homo. Dwudziestoośmioletnia matka Mishay Simpson była żoną tego gościa, półprofesjonalnego golfisty Rheta Simpsona. Rhett spędzał sporo czasu pakując piłeczki do dziurek na polach golfowych i nieco uśpił swoją czujność co do własnej żony. Wcześniej w tym roku para odwiedziła gej klub w Tampa na Florydzie, gdzie Mishay poznała dwudziestotrzyletniego barmana Andrew Nolla. Okazało się, że Andrzej nie był do końca homo i między parą rozpoczął się romans. Kobieta dała mu kod dostępu do ich domu i nawet zaczęła płacić jego czynsz. Jednak po kilku miesiącach Noll stał się bardzo nachalny i zaczął denerwować Mishay. I wtedy zrobiło się ciekawie. Pewnego wieczora Mishay zmieniła kod w alarmie do domu i wysłała es em es a do Andrzeja, że jej mąż wyjechał, a ona idzie spać. Czy to było zaproszenie? Dla Nolla jak najbardziej. Uruchomił się cichy alarm i gdy Andrew wszedł do sypialni, Mishay czekała już z pistoletem w rękach i strzeliła mu prosto w klatkę piersiową. Mężczyzna dalej żył i uwaga...wyciągnął telefon i trzasnął sobie selfie. Co za gość! Okazuje się, że Noll nękał już inne kobiety w przeszłości. Póki co nie wiadomo, czy pani Simpson zostanie o cokolwiek oskarżona.